Życie. Życie bywa dziwne. Ja ostatnio zupełnie bez powodu miałem ochotę coś pstryknąć, ale to nie wystarczyło. Gdy wszedłem do pokoju, ujrzałem tą oto piękność. Sonika, a obok niego Switcha, o którym jest moja wizja własna. A właśnie, możecie zasubować kanał i wbić na Discorda, fajnie by było. Moja relacja ze Switchem jest skomplikowana i to strasznie. Ja lubię tą konsolę, ale obiektywnie, wiecie, to tak jak wasz kumpel jest w toksycznej relacji, że no nie powinien z nią być, ale coś go do niej ciągnie. No to ja wam opowiem coś podobnego, tylko ze Switchem. Ja odpowiem przy okazji na pytanie, czy warto go kupić i podsumujemy trochę jego życie. Wiecie, taki ogólny film o Switchu. Wow. Stary, pamiętam, jak zapowiedziano Switcha pod koniec 2016 roku. Wtedy też gdzieś zakończono produkcję Wii U. Widać, jak desperacko chcieli uciąć tą konsolę, żeby już się pozbyć tego tableto czegoś. Ogólnie Switch wydaje się strasznie udawać poprzednika. I Znicz ogólnie wygląda jak takie Wii U, tylko pochodzi z innego uniwersum i tak naprawdę ten Switch to Wii U, tylko tam się sprzedało, a u nas nie. <laughs> Może ktoś zrozumie. Dobrze, że marketingu też nie oparli na Wii U, bo to by była katastrofa totalna. Switch wtedy to było takie wow, konsola, która może być stacjonarna i równocześnie przenośna. I nie mogłem wtedy zrozumieć, jak to działa, bo miałem 10 lat. A jak się okazuje, to nie jest nic takiego skomplikowanego, bo wszystko idzie przez ten port USB-C w doku. Nerdemotka. Konsola wyszła 3 marca 2017 roku i jest to dzień, który zapadł mi w pamięć. Nie dlatego, że trzeba było iść do tej jebanej szkoły, ale właśnie przez Switcha, którego życie obserwuję od samego początku. Sam na Nintendo Klika oszczędzałem lekko ponad rok od premiery i dzięki niemu nauczyłem się też oszczędzać. Pamiętam, jak w tamtym okresie byłem u mojego kolegi z podstawówki i graliśmy w Zelda Breath of the Wild na dwa Joy-Cony. Że ja chodziłem, a on robił inne akcje, które wymagały reszty przycisków, bo nie było zbytnio gier koopowych oprócz Sniper Clips, które było gierką na 3 godziny. Wtedy też Conquest zaczął jakoś mocniej promować Nintendo w Polsce i podejrzewam, że Switch jest najpopularniejszym sprzętem Nintendo w Polandii w całej historii, nie licząc Pegasusa. Żadna inna premiera konsoli, czy to PlayStation 5, czy Xboxa nie zapadła mi tak bardzo w pamięć jak pstryka od Nintendo, więc cóż, to tylko udowadnia, że Nintendo jest najlepsze. Konsolę, która satysfakcjonująco klika, kupiłem w 2018 roku w kwietniu, ale zapomniałem odłożyć sobie pieniądze na jakąkolwiek grę, więc grałem w Robonauts, bo było tanie. Ta gra była strasznie nudna, będąc szczerym. A później grałem w demo ARMS, jak i Kirby Star Allies, a to drugie mnie przekonało do kupienia tej gry o różowym kulku, którą niedawno skończyłem. Mega gierka, ale krótka i fajna na odmurzenie. Nic bardziej angażującego i nie wiem nawet, czy warte tej ceny. Pstryk przez te lata był jedną z moich ulubionych konsol. Potrafił mi nawet zastąpić telefon w kwestii odtwarzacza do YouTube'a przez jakiś czas. Dlatego mam w YouTubie z jakieś 70 godzin. Jednak były dni, a nawet miesiące, gdy stał nietknięty i się Wkurzył, bo na przykład ogrywałem Miłosza Moralnego na Grey Stacji. Jednak z czasem, gdy doświadczyłem innych konsol i tych samych gier na innych sprzętach, coś we mnie pękło. Nie tak jak moje szkło na konsoli, ale tak wewnętrznie. Switcha lubię subiektywnie. Wiecie, masa wspomnień i w ogóle, ale ze świadomością, że nie nazwałbym obiektywnie tej konsoli dobrą i ratuje ją tylko parę kwestii. Jak dobrze, że Sony postanowiło wydać The Last of Us na Switcha, a później je zdjęło, więc okej, możemy się rozejść. Switch upadł. Nie kupujemy tej konsoli. Konsola wygląda jak hybryda, czyli tak jak powinna. Joy-Cony to zajebisty pomysł na pada. Serio, nietypowy wśród basicowego kontrolera i nie oczekujcie, że podstawowe pady od Nintendo będą kiedykolwiek wyglądać podobnie do tych konkurencji. Oni żyją zasadą, że nieważne co by się działo, muszą być inni. Dlatego jak weźmiemy dwa Joy-Cony i włożymy je w grip, to powstanie taki kanciasty pad. Wygodne nawet. Odłączane pady to super feature, bo serio dobrze się sprawdzają w grze dla dwóch i posiadają świetny system wibracji, który nie imponuje tak samo jak 6 lat temu, ale jest git. Zresztą popatrzcie, co Nintendo wykombinowało w Kirbym. Możecie o nich mówić wszystko, ja też mogę, ale za to ich lubię. Jednak właśnie, Joy-Cony się psują, a raczej psuły. I to na potęgę. Ja sam musiałem kupić nowe, bo moje poprzednie totalnie padły. Jak cała konsola, więc kupiłem nową w wersji V2, tą teoretycznie bardziej energooszczędną, co się przekłada na czas na ekranie. Wracając, gdy Joy-Cony się wyrobią, to wręcz się ruszają w szynach, które są metalowe i to na plus, gdyby nie to, że szyny bezpośrednio na Joy-Conach są plastikowe. To serio wkurza i ten pad powinien działać latami, a nie, że kupujemy Switcha w 2018 roku jak ja, a pół roku później analog zaczyna driftować, czyli skręcać ciągle do góry, a kontrolery nieprzyjemnie się chwieją w konsoli, co jest niekomfortowe i to strasznie. Problemem dla mnie osobiście jest też trochę ich cena. 300 zł, trochę za dużo jak za pada. Ja rozumiem to, co oferują, ale taką cenę byłem w stanie zrozumieć przez pierwsze 2 lata od premiery Switcha. Wiecie, wtedy pad od PS4 czy Xboxa One nie miał tak dobrych wibracji, było to coś nowego, ale czasy się zmieniły, a w moim mniemaniu pad od PS5 nie dość, że ma lepsze wibracje, to jest po prostu lepszy. Inny, ale lepszy i preferuję granie na nim. Poza tym technologia, którą w Joy-Conach stosują, najzwyczajniej potaniała, więc mogliby zniżyć im cenę do 200 zł. Byłaby o wiele bardziej przystępniejsza dla każdego. Już nawet Pro Controller potrafi być od nich tańszy. Niby tylko trochę, ale tańszy, serio. A jak jesteś biedakiem lub po prostu szkoda ci kasy na kolejne Joy-Cony, to możesz kupić taką wtyczkę 8BitDo, która pozwala podpiąć pada od PS4 lub jakiejkolwiek innej konsoli i używać go w formie Pro Controllera do Switcha. Fajny dodatek, nie trzeba ingerować zbytnio w konsolę, polecam, mimo że jeszcze sam tego nie kupiłem, ale zamierzam. Pamięta ktoś o tym biednym Switchu, dosłownie biednym, a mianowicie Switchu Lite. Przed chwilą mówiłem, że driftowanie to problem. W zwykłym Switchu, jak się wam popsuje analog, to odsyłacie jeden na gwarancję i gracie na zapasowym, który macie gdzieś w domu czy coś. W przypadku Lite'a idzie cała konsola na gwarancję. Jesteście bez niej. Nie ma. I nie wkurzyłoby mnie to tak bardzo, gdyby Nintendo nie olewało kwestii driftu, a to był po prostu przypadek, wiecie, zdarza się. Ale na początku mówili, że problemu w sumie nie ma, później naprawiali Joy-Cony za darmo, ale tylko w US i dopiero od niedawna w Europie. Nie wiem, jak to wygląda w kwestii Polski, tak czy inaczej, fajnie, że się za to wzięli, szkoda, że tak późno. A zakładam, że gdyby gracze nie mówili o tym tak głośno i nie byłby to tak powszechny problem, no to by mieli wywalone po prostu. Moje Joy-Cony w modelu V2 od 2 lat działają bezbłędnie, co mnie mega dziwi. Wiadomo, wyrobiły się, ale nie driftują. Może Nintendo faktycznie te analogi przerobiło? Mam nadzieję. Niestety nie słyszałem żadnego jednogłośnego potwierdzenia. A zresztą, jak u mnie działa, to u wszystkich ma działać. Z tego co wiem, w OLEDzie też ten problem występuje, więc A właśnie, wersje pstryka. Nie licząc drobnych rewizji są 3. Basicowy Switch, wersja Lite i OLED. I man, te dwa pierwsze mają tak przeciętny ekran. Rozdzielczość jest git, bo 720p starczy na tak mały ekran, ale zagęszczenie pikseli, no jestem je bezproblemowo w stanie dostrzec. No i kolory na LCD są średniawe, ale to już urok tego typu ekranów. Lite to bieda edycja, ma mniejszy ekran, nie ma odpinanych Joy-Conów i z tego co wiem nie reguluje automatycznie jasności. I to tyle z tych bardziej odczuwalnych zmian. Ja osobiście daję mu łapkę w górę, bo jak ktoś ma mało kasy, to fajna opcja, plus jest o wiele bardziej ujednoliconą konstrukcją. No i kolorki ma ładne i się go przyjemnie trzyma w łapach. No i za tą cenę, jaką potrafi czasem kosztować, to serio spoko opcja. Zwykły Switch to klasyczek dzisiejszych czasów. Każdy wie, jak wygląda i w ogóle. A przez to, że ma odpinane Joy-Cony, to możemy na przykład trzymać tablet stopami i grać Joy-Conami. Nie. Możemy położyć tablet i grać normalnie Joy-Conami. Swoją drogą Joy-Cony są spoko w sterowaniu ruchowym, serio. Jak grałem w Mario Galaxy, to mega dobrze był odwzorowany ten ruch. Tak czy inaczej, jakość wykonania Switcha daje wiele do życzenia, co rozwinę jeszcze bardziej później. A pod względem wygody brakuje mu trochę do pada do Wii U. Daję mu łapkę w górę tylko dlatego, bo możecie na nim zagrać w Fortnite'a i jest lepszy od Switcha Lite. Ale to też zależy od preferencji. A następny, moim zdaniem, jest najbardziej opłacalny, czyli Switch z rzeczami, które mogli dać do podstawowego modelu, aka OLED, który ma, uwaga, nie zgadniecie, ekran OLED.
który jest prześliczny. Poza tym mniejsze ramki, przez co wygląda nowocześniej i w ogóle. Poza tym wbudowany port Ethernet, większa pamięć, bo basicowy ma 32, a OLED 64 i tak dalej. Szkoda, że od tego modelu nie zaczęli stosować lepszych szyn bezpośrednio w samych Joy-Conach, ale może lepiej to ruszyć w nowej konsoli, jeśli nadal będzie Switchem. Tak czy inaczej powinni o tym pomyśleć wcześniej. OLEDowi daję największą łapkę w górę, bo to najlepszy model Switcha. Z nim miałem najmniej doświadczenia, ale preferowałbym ten model, jeśli chcecie dzisiaj kupować pstryka. To najlepszy sposób, by doświadczyć tej konsoli obecnie i sam rozważałem jego zakup, ale wolę zostać przy tym podstawowym modelu, bo się boję. System konsoli to coś, co widzimy od razu po jej odpaleniu. Ten na Switchu działa bardzo szybko i bez większych spowolnień. Jednak nie ma w nim żadnej muzyki. Nic. Tak samo jak w eShopie i sam OS wydaje się taki zbyt lekki. Brakuje tutaj większej ilości motywów niż czarny i biały, tak samo jak osobnej apki do Mii, co już było standardem od Nintendo Wii. A sam kreator jest schowany w ustawieniach. Jakichkolwiek easter eggów oprócz tych dziwnych sound effektów na home screenie też brakuje. Tak samo jak przeglądarki. Ale co z tego, jak samo korzystanie z niej jest mega toporne, bo jest ona poblokowana jak się da, by tylko mogła posłużyć jako, no nie wiem, zalogowanie się do Twittera, bo zdjęcia tego wymagają, by je udostępniać. Jest to zdecydowanie najnudniejszy OS od Nintendo, ale jeden z najlepiej działających. Podobało mi się to, że Nintendo dodało w aktualizacji wsparcie dla urządzeń Bluetooth, takich jak przede wszystkim słuchawki. PlayStation dalej wymaga dedykowanych. Widzicie, słuchawki mówią jasno, która konsola lepsza. Za to sama cena pstryka jest spoko. I nie dlatego, że jest przystępna, tylko że za jedną wypłatę mogę sobie kupić dwa Nintendo Switche. Cena Switcha jest nawet ok, bo kosztuje około 1500 zł, a OLED parę stówek więcej. Mimo to uważam, że ten basicowy Switch mógłby zejść do 1200 zł jako nowy w sklepie. Wiecie, jest on już trochę na rynku, no ale jest na jakichś promocjach często, używane chodzą poniżej 1000 nawet, a wersje light czasami po 500 zł. Więc jak macie dziecko, to możecie go na przykład nie karmić miesiąc i kupić sobie za 500 plus Switcha. A tak na serio, sama w sobie cena wypada też dobrze w porównaniu do innych konsol. PS4 i Xbox One na premiery kosztowały około 2000, nie wspominając o dziewiątej generacji. A Switch na premierę miał dobrą cenę w porównaniu do tych konsol też na premierę, ale teraz, czyli 6 lat po premierze, powinien już potanieć na stałe, a nie tylko na limitowany okres promocji, bo konsole ósmej generacji po 6 latach bycia na rynku chodziły nawet po 1000 zł. Cenowo ze Switchem może się jedynie zrównać Xbox Series S z tych nowych konsol, ale ten sprzęt i pstryk to konsole pod zupełnie inny target. Wiecie, Xbox Series S to konsola dla normików. Wiecie, kupujesz konsolę, Game Passa na rok i grasz w to, coś tam włożył. U Nintendo jest inaczej.
Bo tą konsolę kupują albo fani Nintendo, albo też normiki, ale z innymi preferencjami do gier niż ci poprzedni. Pod względem tytułów też jest tutaj duża linia między jakimikolwiek innymi sprzętami a Switchem. Bo największym jego plusem, który go ratuje, nieważne co by się działo, są eksy, ale też nie do końca. Mario Odyssey to jedna z moich najulubieńszych gier kiedykolwiek. Kocham sobie włączyć ten tytuł tylko po to, żeby sobie połazić po świecie i poskakać po przechodniach. I gdybym miał zabrać jedną grę na bezludną wyspę, to byłaby to właśnie ta gra. Dwie części Splatoona są genialne, szczególnie trójka. Znaczy, Splatoon to nie gra dla Polaków, bo posiada jakiekolwiek inne kolory niż czarny i biały. Paper Mario Origami King, mimo że ma różne opinie, to lubię tą grę. Była to moja pierwsza gra z tej serii i urzekła mnie swoim humorem, jak i pomysłowym gameplayem. A no i origami w preorderze. Kiedyś to złożę, może. Na Switchu możecie też zagrać w starsze Mariany, <laughs> na przykład Super Mario 3D. Ludzie chcieli remake starych Mario. Dostali gry na emulatorze za 2,5 stówy, a później Nintendo zabiło Mariana. Ta kolekcja to żart. Fajna opcja, by doświadczyć takiego Mario Galaxy, ale reszta ne. A sam fakt, że nie wrzucili tam od razu drugiej części Mario Galaxy, jest co najmniej rozczarowujący, śmieszny. Wybierzcie sobie jakiekolwiek słowo, które opisuje wasz zawód. Tak samo nie pasuje mi brak Yokai Watch, w sensie jest, tylko nie u nas. Na 3DS-ie regularnie gry z tej serii wychodziły u nas w Europie, a teraz tylko w Japonii. Ostatnio remake jedynki i czwórka. I tak nie mają jak tych gier u nas wydawać, więc ne. Poza tym jeju, Zelda Tears of the Kingdom. Moja jedna z najulubieńszych gier tego roku i możliwe, że ogólnie całej linii czasu, całej historii. Podziwiam w tej kwestii Nintendo zadanie tak dużej gry pod koniec generacji, a nie trzymanie jej na nową konsolę. I kij z tą fabułą, patrzcie, co tam można zbudować. Tak, samochody też tam można zbudować, ale jeju, Mario Kart to jest taki klasyczek, serio, nieważne czy lubicie Switcha czy nie, ale Mario Kartowanie musicie lubić. Mimo że tyle czasu się ociągają z dziewiątką, to <laughs> kocham tą grę, kocham tą grę. A każdy, kto mnie kiedykolwiek prześcignął, jest głupi. Głupi. Poza tym na Switchu wiele gier z siódmej generacji konsol znalazło swoje miejsce. Masa gier Lego, a ostatnio zapowiedziano Red Dead Redemption 1, Rayman Legends też jest i dostał swój specjalny nowy tryb z machaniem paluchem. A właśnie, Rayman powraca w Mario Rabbids. Będę szczery, te nowe kurliki są mega, mega underrated. Ja wiem, że ludzie ich nie lubią, ale gameplayowo to świetna gra, o wiele bardziej dynamiczna niż poprzednik z 2017 roku i po prostu lepsza gra. Zagrajcie, bo potrafi chodzić za symboliczną stówkę w sklepie, którego skrót to MM. Do 2021 gry trzymały w miarę jakość, ale po tej dacie niektóre produkcje stały się nieśmiesznym żartem. Najbardziej mnie chyba zawiódł fatalny Mario Golf. Kiedyś go uważałem za dobrą grę, ale po czasie, patrząc, że graficznie odstaje i to bardzo, a na premierę były glitche odczuwalne i tego kontentu też nie było za wiele. Sama gra za 2,5 stówy oferowała mało, bardzo mało. <laughs> A właśnie, co do grafiki.
Pokémon. Pokémon. Nie rozumiem trochę, co sobie twórcy myślą, wypuszczając gry w takim stanie. Pokémon Let's Go to chyba były ich ostatnie w miarę znośnie gry. Bo Pokémon Miecz i Tarcza były. Pożyczyłem kiedyś wersję Store od znajomego i to była tak nudna gra, że jeju, ostatnio odświeżyli formułę i wydali Pokémon Legends Arceus, które skończyłem i ku mojemu zaskoczeniu to serio dobra gra. Nie spodziewałem się tego i mówię serio. Jest ona czymś, czym Pokémony powinny być jakieś 10 lat temu. No i cieszę się, że ta zmiana w końcu nastąpiła. Wiecie, wolne latanie i łapanie Pokemonów bez jakiejś cutscenki, gdzie rzucamy Pokebola. Super, o tym marzyłem. Jednak grafika, wstyd po prostu. To samo z następną grą, czyli wersjami Scarlet i Violet. Gameplayowo podobno super, ale graficznie i technicznie jeszcze gorzej. Jako fan muszę stwierdzić, że ta seria powinna odejść na bok na parę lat. Przynajmniej publicznie, a inside'owo mogliby sobie tam po prostu pracować i ogarniać ten cały ich zespół. Mają super pomysł na nowy styl rozgrywki, ale co z tego, jak te gry wyglądają po prostu źle i nie chcą działać poprawnie. I niestety, ale obrzydziły mi tą serię. Dlatego nie zamierzam już kupować następnych części i wolę sobie wrócić do mojego ulubionego Pokémon White. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że teraz będą piątą generację remakeować. I trudno mi uwierzyć, że ludzie za takie gry w takim stanie są chętni płacić symboliczne $60. Dlatego moją ulubioną grą na Switcha z serii Pokémon jest port gry z Wii U, w której Pokémony mają deala z Tekkenem i się napierdzielają. Tak, z tą serią jest aż tak słabo, ale Pokebijatyka fajna, fajna. A same w sobie gry na Switcha trzymają bardzo na cenie, jak pewnie zauważyliście. Wyjątkiem tutaj jest chyba Splatoon, bo po wyjściu trójki udało mi się kupić dwójkę za 70 zł. Chyba najlepszy deal na tej konsoli. A samo Nintendo w oficjalnych sklepach raczej niechętnie przecenia swoje gry, dopóki się sprzedają. Dlatego nowe Kurliki udało mi się kupić za 100 zł. Zauważyłem pewien paradoks u wielkiego N. Jak konsola się słabo sprzedaje, to gry są bardzo dobre, bezapelacyjnie, wiadomo, z wyjątkami. Przykład GameCube. A jak konsola sprzedaje się dobrze, to gry Nintendo zaczynają tracić na jakości, w tym przypadku Switch. Nie mówię o syfie, jaki panuje na eShopie, bo to syndrom każdej popularnej konsoli. Dlatego, jeśli jesteś biedakiem, to nie kupuj pstryka. Mówiąc bezpośrednio, bo inne gry multiplatformowe masz w lepszych wersjach nawet na takim PS4, cenowo też. Z taką różnicą, że następnych tego typu gier PS4 nie będzie już powoli dostawać. Chociaż RDR 1 dostaje. Ale wiadomo, traci powoli wsparcie, co nie? Co dalej nie zmienia faktu, że Switch w porównaniu do takiej czwórki jest zacofany. A właśnie, eShop, czyli najbardziej bezduszny sklep całej historii Nintendo, będąc szczerym. Po pierwsze i najważniejsze, nie ma tu muzyki. Żadnej, jest cisza i pogłośnie nawet. Tam nic się nie dzieje. I ten fakt już mu odejmuje miliard punktów. A samo jego przeglądanie jest takie smutne, Nudne, bez żadnego vibe'u po prostu. Ten ich sklep tak swoją drogą działa okropnie. System działa świetnie, ale eShop nie. Ma on zawał, gdy chcemy wpisać inną frazę niż Mario. To znaczy, na Mario też się dławi. Ale na jego urodziny zmienili lekko design eShopa. Chociaż tyle. Dziwi mnie dalej fakt, że nie ma na eShopie Netflixa czy Disney Plusa. To raczej taki dodatek, bo konsola jest do grania, ale czemu tego tutaj nie ma, a wszędzie jest? Podejrzewam, że to coś związane z Nintendo i ich polityką po prostu. Na YouTubie zobaczyłem niedawno rzekomą muzykę, którą odnaleziono w plikach eShopu, ale nie wiem do końca, czy to nie fake. Tak czy inaczej brzmi przyjemnie i na tyle wiarygodnie, że przyjąłbym ją z otwartymi rękami do pstryka. Ale i tak nic dla mnie nie przebije muzyki z DSi Shopa. Tak swoją drogą dostałem ostatnio DS Lite od widza, ale się rozwalił. Zaś jego nowsza wersja, czyli DSi, ma kamerę i ciekawe, co gdyby Switch takową miał, ale trudno mi powiedzieć po co. Na takiej konkurencyjnej Vicie nie była ona jakoś mega często wykorzystywana. Tak czy inaczej, fajny feature. A właśnie, Nintendo kiedy spiracisz ich 30-letnią grę. Pamiętacie gierki z Wii na Nintendo eShopie z Wii U? Na Switchu nie dość, że nie ma Virtual Console, a nawet gier z GameCube'a czy Wii właśnie. A te ze wcześniejszych generacji konsol są dostępne w formie abonamentu, który daje nam przy okazji online'a. Wiecie, sama idea abonamentu na Switchu mi nie przeszkadza. 8 dych na rok to nie jest dużo kasy. Ale nie mogli tych gier po prostu wrzucić na eShop i dodawać nowe gry i generacje na każdym direccie? Nie rozumiem, czemu tak nie zrobili. A później będą płakać, jak ludzie będą piracić ich gry z ery GameCube'a albo te, których nie dodali do abonamentu. A te pady przeznaczone do tych emulatorów, no, są dobrze wykonane, ale nieopłacalne jak skurw. Tak swoją drogą mam wrażenie, że Switch wygląda biednie przy PS Vicie. Między innymi konstrukcyjnie, bo pstryk nie wygląda do końca jak konsola, a jak tablet z małymi padzikami. A Vita jak konsola przenośna, typowa. Pomijam kwestię ekranu OLED, bo w pstryku go dodali w droższym modelu, a w Vicie wywalili OLEDa, żeby wrzucić LCD, bo koszta. Ale ogólnie mówiąc, uważam dla zwykłego użytkownika Switcha za lepszy zakup w porównaniu do Vity, bo na Switchu jest po prostu więcej dobrych gier. Na Vicie też są, ale nie aż tak wiele. Inaczej sprawa wygląda w porównaniu do Steam Decka i jego pochodnych, bo kurde, na Steam Decku możesz zemulować pstryka i ograć każdą multiplatformową grę w najpewniej lepszej jakości niż na Nintendo Switchu. Ogólnie Deck przebija klika w kwestii bycia sprzętem wielozadaniowym i w byciu droższym, ale to się da uzasadnić lepszymi komponentami i większą pamięcią. Ale wiecie co? Nie zastępowałbym Steam Decka Switchem, a raczej podzielił te dwa sprzęty między dwa targety graczy. Jeśli chcesz ogrywać gry z peceta i przy okazji liznąć trochę pstryka, to bierz Steam Decka. Zwłaszcza jak jesteś nerdem i chcesz pogrzebać w Linuxie.
A jak chcesz po prostu pograć i nie będziesz czuł się z tym źle, że gry mogą działać na twoim urządzeniu gorzej, a chcesz doświadczyć natywnej rozgrywki z gier na Switchu, grając na Joy-Conach, wiecie, te wibracje i tak dalej, to bierz Switcha, proste. Osobiście nie należę do targetu Steam Decka. Sprzęt jest dla mnie za duży i ma za małą baterię jak na moje, ale szanuję posiadaczy czy coś. Zaś akumulator w Switchu trzyma akurat tyle, ile potrzebuje. W teorii ponad 6 godzin, ale będąc szczerym, sprzęt rozładował mi się chyba parę razy. Słaby ze mnie gracz. Steam Decka możecie podpiąć do TV, tak samo jak Switcha. Fajna opcja, co nie? <laughs> Jak najbardziej, ale w Switchu, ojeju, dock. Nie jest to żadna odkrywcza opinia, ale nie lubię tego docka. Tam, gdzie jest wyświetlacz, nie ma jakiegokolwiek miękkiego materiału, żeby nie rysować obudowy, jak i ekranu. Przez ten dock mam lekki defekt na ekranie, który nie chce zejść. Super. Serio, mogliby dać tam chociażby gąbkę, która jest bezpośrednio wbudowana w ten dock i już by było o niebo lepiej. Dock w OLEDzie wydaje się trochę lepszy i zarazem ładniejszy, no i ma port Ethernet. Przez to, jaki brak innych ikonicznych rzeczy u Nintendo w tej konsoli, jak muzyka w eShopie, utwierdzam się w przekonaniu, że ta konsola została przedwcześnie wepchnięta na rynek, byleby zapchać dziurę po Wii U. Szkoda, że nie poczekali przynajmniej roku i nie dopieścili tej konsoli. To chyba dlatego też czekamy na następcę tyle czasu. Mam nadzieję, że w owym poprawią wszystkie niedogodności, jak na przykład ten dock, które nie pasowały wielu, bardzo wielu osobom. Podobno nowa konsola ma mieć znów ekran LCD, co jest taką średnią opcją. Mogliby dać na przykład dwa modele. Jeden z OLEDem, droższy parę stówek, a drugi bez, jak chcecie przeoszczędzić. A ten tańszy bez portu Ethernet, a ten z OLEDem z portem Ethernet, który można sobie dokupić w formie oficjalnej przejściówki na USB. Wiecie, coś w stylu Xboxa 360 te 17 lat temu. Jak chcę sobie przypomnieć, kiedy wyszło PS3 albo Xbox 360, to przypominam sobie, ile mam lat. <laughs> Ile mam lat. Ale wiecie, czego mi brakuje najbardziej, o czym już mówiłem, czyli muzyki na eShopie, która no buduje nostalgię pokoleń tak naprawdę. Ludzie, którzy grali na Wii te 17 lat temu, dzisiaj wspominają tą muzykę z nostalgią, a ludzie, którzy teraz grają na Switchu, nie będą wspominać nic. Chciałbym, żeby w nowym eShopie na nowej konsoli Nintendo, oprócz egzystowania jakiejkolwiek muzyki, dało się bezproblemowo kupić gry ze starego Switcha, jak już by była ta wsteczna kompatybilność, tak jak to wygląda na PS4 i PS5. Fajnie, gdyby ta nowa konsola była jak DS i 3DS, że ten nowy jest rozwinięciem tego starego. Lubię Switcha, mam z tą konsolę masę dobrych wspomnień, ale Nintendo samo doprowadziło przez te lata, że czuję niechęć do tego sprzętu. A sam obiektywnie wiem, że nie jest ona do końca dobrą konsolą. Kupię następną konsolę Nintendo, tylko i wyłącznie ze względu na gry, bo nie ufam im w kwestii wykonania ich sprzętu. Mam nadzieję, że poprawią masę tych błędów. Ostatnio przyjechał do mnie mój znajomy Kacper. Nie ma on Switcha i jest głównie PC-ciarzem. Więc dam mu tą konsolę do ręki i zobaczymy pierwsze wrażenia osoby, która tej konsoli nigdy nie miała tak naprawdę. A jest większym nerdem ode mnie.
Oto jest sprzęcior.
A teraz daję go tobie.
Dziękuję. Na samym Joy-Conie grałem z New Super Mario Bros. I Rayman Origins i to nie było za dobre tego. I tu sobie teraz gram Splatoona. No teraz mój operator kamery, którego zakupiłem za miskę supy, ogólnie sobie teraz Splatoona gram pierwszy raz w życiu i sobie strzelam teraz, nie powiem to kogo, bo uraczę tym dużą ilość osób.
Sprawdź se menu.
Cześć, to doma?
Dom, kliknij doma.
Doma?
No, domę.
O, fajne jest. Ogólnie jeśli chodzi o poręczność, to Switch jest poręczny. Przeszkadza, że tu nie ma takiego wyprzestrzenia ogólnie na tym. Jest ogólnie, z tego co słyszałem, jest taki dodatek, co można sobie baterię tutaj wpierdzielić do Joy-Cona. No Raf tego nie ma, więc <laughs> trzeba się sobie radzić. A, dobra, to se czekam teraz. Ogólnie opowiem moją historię ogólnie z taką konsolami Nintendo. Ogólnie to konsol Nintendo w ogóle nigdy nie miałem. Nie wiem, czy kupić Wii U czy Wii, ale Splatoon to jest gra, która jak widziałem ją, jak z Archon ją zrecenzował w 2015, to była gra, która dla której chciałem Wii U kupić. No. Ogólnie daję łapkę w górę Switchowi, jeszcze mi się nie wywalił, bo jakoś, nie wiem, jakieś 5 sekund tu gra mi się online, mi się nie chce załączyć. No widzicie, tutaj sobie strzelam na...
A bo ty nie wszedłeś do tego online.
Jak nie wszedłem? Przecież tu...
Zepsułeś! Czy warto kupić Switcha w 2023? Częste pytanie do jakiejkolwiek konsoli, więc tak, warto. Pod warunkiem, że będzie to OLED, a nawet inne modele, jeśli z jakiegoś powodu je wolicie. Na tej konsoli jest masa wspaniałych gier do ogrania, a nie zapominajmy, że Switch jest też przenośny, co mega ułatwia życie. Jak nie mamy na przykład wolnego TV, żeby pograć i nie musimy się bawić w wątpliwy czasami remote play, tylko po prostu bierzemy i gramy natywnie. Jeśli więc zaakceptujesz błędy, jakie popełniło Nintendo i nadal je popełnia, to spodoba ci się Switch. Możesz też być w takiej sytuacji jak ja. Lubię gry Nintendo, lubię zamysł Switcha, ale przestaję się cieszyć, jak patrzę na tą konsolę lub z niej korzystam, albo słyszę o tym, co Nintendo znów odwaliło. Bo jest fajnie, dopóki nie przypomnę sobie, że Nintendo eShop działa gorzej niż port Dooma Eternal na tą konsolę. Osobiście obrałem taką taktykę. Gry Nintendo ogrywam na Switchu, a gry multiplatformowe albo na PC, albo na PS5. Mam nadzieję, że następna konsola Nintendo poprawi te błędy. Będzie mieć wsteczną kompatybilność, jak i moc przynajmniej PS4 Pro i może mieć pamięć przekraczającą te 128 giga. I żeby nie było kart pamięci, a dyski M2, które nie są aż tak duże, jak się może wydawać. No i żeby gry trzymały poziom w początku generacji Switcha i ogólnie. <laughs> Pozdrawiam.